Dzień dobry, dzień dobry. Dziś o nieruchomościach. Czy lepsze są mieszkania, czy lokale z najemcą sieciowym, takim jak Żabka, Duży Ben, czy w skrajnych przypadkach Biedronka na przykład. Pogadamy sobie o tym, bo te osoby, które inwestują w nieruchomości, myślą przeważnie nieruchomość równa się mieszkanie, a dzisiaj porównamy pod względem 10 różnych aspektów, czym się różni wynajem nieruchomości komercyjnej od mieszkania. Oczywiście przyjmiemy sobie za chwilę jakieś warunki brzegowe, żeby rozmawiać na jakichś konkretnych liczbach i porównamy sobie aż 10 różnych aspektów. A jeżeli chcesz porównać swoją księgowość z naszą księgowością, to oczywiście Happy Taxes pod spodem jest link, jest również HappyInvest, czyli nasze właśnie nieruchomości, które mają już najemców. Zresztą dla wytrwałych będzie pewien bonus, bo jeżeli chcesz inwestować w lokal komercyjny, to akurat ostatnio miałem taką sytuację, że miałem lecieć do Poznania, wstałem nad ranem, bo tak miałem samolot i patrzę, a tam wiadomość od osoby, z którą miałem umowę przedwstępną podpisać, że nie dojedzie, ma jakieś problemy prywatne i akurat dosłownie w zeszłym tygodniu lokal, który mieliśmy sprzedać, nie sprzedaliśmy, więc akurat mam jeden lokal, że tak powiem, na sprzedaż z spółki, czyli gotowy jest tam żaba i można kupić, a to jest akurat rzadkość, bo przeważnie te lokale się, że tak powiem, tworzą, te żabki wchodzą do tych lokali. Ale o tym może na koniec filmu, a teraz pogadajmy o konkretach. Pół miliona. Weźmy sobie taką wartość pół miliona. Dlaczego pół miliona, a nie milion albo 300 tysięcy? Dlatego, że za pół miliona na Śląsku już możesz sobie kupić nie tylko mieszkanie, ale nawet kilka mieszkań. Ja wiem, że dla niektórych to jest szokujące, ale tak jest. No i za pół miliona już kupisz sobie jakąś żabkę. Oczywiście dla osób, które nie znają tematu, nie chodzi o to, że jesteś franczyzobiorcą żabki, tylko że jesteś osobą, która ma lokal i wynajmuje ten lokal żabce. I to jest wszystko, nic cię więcej nie interesuje. I będziemy właśnie mówić o żabce, a nie o jakichś innych najemcach sieciowych, bo żabek jest najwięcej i takie lokale występują najczęściej. Żabka też ma specyficzne wymagania, bo te 90 metrów musi być. Stąd też ta stawka pół miliona gdzieś wchodzi w grę, bo te 4, 5, 6 tysięcy z metra trzeba, no bardziej 5-6 tysięcy z metra trzeba zapłacić, więc na takich liczbach operujemy mniej więcej i patrzymy, co za to można zrobić, jakie to ma plusy i minusy. Co ciekawe, mieszkania mają wyraźne plusy i lokale mają wyraźne plusy, więc to jest kwestia tego, jakim inwestorem jesteś, na jakim etapie, czego oczekujesz. Dobra, i zacznijmy pierwszą kwestię, dywersyfikacja. Jak możemy rozpatrywać takie pojęcie w kwestii mieszkania, a jakie w przypadku lokalu? Za pół miliona na Śląsku kupisz 2 lub 3 mieszkania. Oczywiście mieszkanie to jest dużo powiedziane, mówimy o kawalerkach lub mikrokawalerkach. Powiedzmy, że na Śląsku kupisz za to 2 kawalerki lub 3 mikrokawalerki, ewentualnie 2 mikrokawalerki, jedna kawalerka, 2 kawalerki, jedna mikrokawalerka. To wszystko zależy od tego, co się akurat trafi na rynku i jakie masz możliwości i czy to będzie bardziej pół miliona, czy 550 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Więc zakładamy 2-3 mieszkania. Dlaczego to jest fajna dywersyfikacja? No bo jeżeli nie masz jednego najemcy, no to możesz mieć dwóch innych. Całkiem, całkiem sensownie. A w przypadku lokalu użytkowego, no tam jest zero-jedynkowo. Albo jest Żabka, albo nie ma. I teraz jeżeli masz to w mniejszej miejscowości, bo jeżeli mówimy o kwocie pół miliona, to nie porządzisz sobie w Katowicach czy w Warszawie, ale w mniejszej miejscowości już tak, już sobie kupisz fajny lokal za te pół miliona. I tam jest przeważnie tak, że wszystko albo nic. Jest albo Żabka, albo ten lokal będzie stał pusty pewnie przez jakiś czas, bo na pewno znasz takie miejscowości, zresztą nawet w dużych miastach tak jest, że jedziesz z jakimiś ulicami, a tam jest masa lokali do wynajęcia, więc tutaj jest wszystko albo nic. Owszem, Żabka czy każdy inny najemca sieciowy podpisuje umowę na wiele lat, no ale jeżeli tej Żabce nie będzie szło, no to ona też tam może się z takiej lokalizacji wymiksować. Natomiast jeżeli wiesz, jakie są obroty, wiesz, że ta Żabka działa, to ryzyko nie jest duże. Natomiast na pewno w mieszkaniach jest większa dywersyfikacja, bo zawsze mając też kilka ksiąg wieczystych, no bo w przypadku tego pół miliona mówimy raczej o dwóch księgach wieczystych. Zawsze możesz jedną nieruchomość sprzedać, drugą zostawić. W przypadku Żabki raczej będzie to jedna nieruchomość, chociaż zdarza się tak, że kupujesz sobie na przykład cały budynek, gdzie jest Żaba, a obok jest na przykład jakiś inny punkt, jakaś pani kosmetyczka, jakieś usługi inne i tak dalej, więc wtedy masz z kolei dwa lokale i też jest jakaś dywersyfikacja, natomiast z założenia mieszkania na tej płaszczyźnie wygrywają. Druga kwestia, obsługa, czyli innymi słowy upierdliwość. Jeżeli chodzi o mieszkania, no to jednak ci najemcy się zmieniają. Jeżeli to są małe mieszkania, no to masz najemców pod tytułem studenci. Student dzisiaj jest, jutro go nie ma, bo mógł nie zdać, mógł zmienić uczelnię, mógł się zakochać na Erasmusie i pojechać do Hiszpanii i tak dalej, i tak dalej. Są różne tematy, więc tam z założenia ta żywotność, czyli ta stałość osoby, która jest w takiej kawalerce, nie wiem, jak wygląda to w innych miastach, na Śląsku jeden najemca około jest 1,5 roku. Z kolei jeżeli chodzi o obsługę, aha, no i oczywiście taki najemca może mieć jakiś problem z internetem, może mieć jakiś problem z kranem, czymkolwiek, więc wtedy jest wymagana obsługa i wtedy najlepiej mieć kogoś, kto tym zarządza, ja tak to mam rozwiązane. Natomiast w przypadku Żaby, no to jest baja. To jest baja, po prostu co miesiąc leci faktura i dostajesz po prostu kasę na konto. Faktura lub oczywiście, jak jesteś, możesz też jako osoba prywatna to robić i też kasa co miesiąc wpływa na konto. W praktyce z mojego doświadczenia tam nie ma w ogóle kontaktu z tym najemcą, więc to jest bardzo, bardzo fajne. Także jeżeli chodzi o obsługę, lokal komercyjny z najemcą sieciowym wygrywa definitywnie. Kolejna kwestia, finansowanie.
Pod kątem finansowania, no to lokal komercyjny możesz kupić albo za gotówkę, albo ewentualnie w jakimś kredycie inwestycyjnym na Twoją, nie wiem, spółkę, więc tutaj finansowanie jest ograniczone. Ale w przypadku mieszkania nie tylko możesz brać kredyt hipoteczny, ale też jeżeli nigdy nie miałeś mieszkania swojego, no to są też te programy, program właściwie rządowy, że masz zero wpłaty własnej, nie masz podatku PCC, także bardzo fajna opcja. Więc jeżeli chodzi o finansowanie, zdecydowanie łatwiejszy, tańszy kredyt jest w przypadku mieszkania, więc tutaj definitywny plus. I szczerze mówiąc, to jest mój główny plus i główna przewaga mieszkań i ja właśnie dlatego inwestuję w mieszkania głównie, bo mam dźwignię, mam możliwość kredytową, a z kolei lokale komercyjne właściwie na chwilę obecną wyłącznie finansuję gotówką. I to jest duży plus tych mieszkań, że jednak możesz brać je w kredycie hipotecznym. Dobra, lecimy dalej. Podwyżki czynszów. To jest ciekawe, bo z reguły jak masz najemcę, a jeszcze nie daj Boże, lubisz tego najemcę, no to co? No mija rok i teraz co? Masz mu podwyższać? Możesz. Okej, możesz. Możesz też zawrzeć umowę taką, że to jest o stawkę GUS jak najbardziej. Natomiast w przypadku lokalu sieciowego to jest różnie. Jeżeli chodzi o żabki, jeżeli masz umowę starą, no to masz refinansowanie znaczy rewaloryzację o stawkę GUS. Czyli na przykład w tym roku to było 3,6 albo 3,8%, teraz nie pamiętam dokładnie. A w nowych umowach jest tak, że jak masz nową żabkę, która dzisiaj weszła, to ona z kolei ma w umowie połowę stawki GUS. Tak naprawdę to tutaj daje remis, bo w przypadku starych umów no to być może żabki wygrywają, lokale komercyjne wygrywają. W przypadku nowych umów no to już fajnie, że co roku masz podwyżkę gwarantowaną, ale ona jest tylko połowę realnej inflacji. Natomiast w przypadku mieszkań to już zależy, jak sobie ustawisz, jaki będziesz konsekwentny w tym. Nawet jeżeli jest realna inflacja, to niekoniecznie w Twoim regionie jest, więc nie możesz zbytnio podwyższyć, mimo żebyś chciał. Także tutaj uważam, że jest remis, zależy jak na to patrzeć. Piąta kwestia. Stabilność, czyli to, jaki ten najemca jest. To już właściwie to omówiłem, bo żabka jest stabilnie cały czas. Jeżeli oczywiście kupisz dobrą żabkę, a nie jakąś taką, co właśnie upada. Natomiast jeżeli chodzi o najemców takich klasycznych, no to tutaj jest jakaś rotacja, różnie to bywa. I teraz, jeżeli z kolei nagle będziesz miał jakiś kryzys mieszkaniowy, no to jednak te mieszkania twoje mogą stać puste teoretycznie. Raczej jak dobrze wybierzesz te mieszkania, to o to bym się nie martwił, bo to jest kwestia, to jak to w nieruchomościach, lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. Natomiast teoretycznie możesz mieć jakieś puste miesiące, no właściwie praktycznie możesz mieć, bo zawsze gdzieś tam po czasie jakiś miesiąc będzie pusty. Natomiast jeżeli kupisz żabę, nawet w mniejszej miejscowości, to jest ciekawe, bo żaba przeważnie lubi, jak jest 100 tysięcy obrotu, to jest takie rozsądne minimum, ale takie żabki dobre to jest takie 130 tysięcy plus 140, 150 i tak dalej. I teraz zobacz, jeżeli masz miejscowość, mniejszą nawet, która wymiera. Ale tam ta żaba robi na przykład 170 tysięcy obrotu i to jest jedna żaba w okolicy, bo tak często jest, to nawet jeżeli ta miejscowość się wyludni o 20% w jakimś tam w przeciągu 10 lat, no to można założyć, że te 20% ludzi, która ucieknie, ona będzie działała tak na żabę, że ta żaba też o 20% nam po prostu spadnie z obrotami i dalej to będzie ok. I dalej to będzie ok. Także pod kątem stabilności lokale raczej wygrywają. Chociaż tak jak mówię, jest ryzyko, że wszystko albo nic, że jeżeli żaby nie będzie, to wtedy na pewno za niższą cenę trzeba będzie to wynająć i trochę dłużej naszukać się najemcy. Bo żabka płaci troszkę więcej niż rynkowo, ale przez to też ma umowę na 10 lat, więc żabka też chce mieć pewność, że ma przez 10 lat stabilny lokal. Szósty punkt. Miesięczne przepływy. Gdzie jest większa kasa? Gdzie są większe procenty? Mówimy tylko o cash flow, czyli nie mówimy o wzroście wartości, o tym zaraz, mówimy o cash flow, czyli o miesięcznych wpływach. No i teraz tak. Generalnie patrząc na całą Polskę, no to lokale komercyjne zdecydowanie wygrywają. Natomiast jeżeli patrzymy na Śląsk, gdzie ja operuję, no to tutaj my spokojnie możemy dowieść mieszkania na 9, czasem 10%. Oczywiście liczymy ROI na pełnym obłożeniu. Jeżeli w danym miesiącu gdzieś tam się pojawi w jakimś mieszkaniu pustostan, to się ten ROI się realnie obniży, więc liczmy 8%. To jest takie bardzo realne założenie. A w przypadku żaby spokojnie możesz liczyć na 9% w przypadku średnich miejscowości, w przypadku małych to może być 10%. Więc jest to wyższe cash flow, wyższa stopa zwrotu co miesiąc. Więc tutaj, no i też, no właściwie na tym mogę zakończyć. Lokale komercyjne mają tutaj przewagę. I teraz bardzo mało osób rozumie różnicę między 8% a 10%. To nie jest kwestia 2%, tylko to jest kwestia tego, że na przykład masz co miesiąc albo co roku 80 tysięcy albo 100 tysięcy. Taka jest różnica między 2%. Także to jest różnica bardzo, bardzo duża. Kolejna kwestia, siódma. Wzrost na wartości. No i tutaj raczej jest porównywalnie z tą różnicą, że jeżeli rewaloryzujemy co roku o połowę stawki GUS lub całą stawkę GUS, w zależności od umowy, jaka i kiedy była zawarta, no to żabka naturalnie drożeje, ponieważ inwestor, który będzie chciał taką żabkę odkupić, oczywiście żabkę mówimy w cudzysłowie, mówimy lokal wynajęty pod żabkę, no to właściwie ten czynsz wprost implikuje, wprost się przekłada na wartość nieruchomości. No bo Właściwie inwestor, jasne, on patrzy na cenę z metra, ale on też płaci, on patrzy na to, ile musi włożyć, ile będzie miał z tego wyjętego. Więc ta żabka co roku drożeje, chcąc, nie chcąc. Mieszkania też, ale już może być taka sytuacja, że na przykład jeżeli przez dane 3 lata masz stagnację, rynek powiedzmy idzie trendem bocznym, czyli mieszkania nie drożeją, nie tanieją, to jeżeli gdzieś tam w GUS sobie wyliczy, że jednak te lokale mają nieco wyższe czynsze, to ta żabka będzie delikatnie jednak rosła na wartości. Więc tutaj raczej bym powiedział, że jest to porównywalne, być może z lekkim takim plusikiem dla umów, dla żabek ze starymi umowami, czyli z tymi, co mają pełną rewaloryzację. Ósmy punkt, remonty. Tutaj zdecydowanie lokale wygrywają, no bo trzeba taki lokal raz do żabki dopasować, a potem ta żabka sobie już tam sama urzęduje. Jasne, jeżeli wyjdzie ta żabka, no to być może trzeba będzie to remontować pod nowego najemcę, chociaż żabka ma to do siebie, że ma przeszklone witryny, że ma dobre podłogi, że ma klimę, która tam dogrzewa przeważnie, bo tak to wygląda. Więc ta żabka, która tam zrobi remont, to przeważnie ten lokal jest na tyle uniwersalny, że tam coś innego może wejść. Także w praktyce remontów jeżeli masz żabkę dzisiaj na 10 lat, to przez 10 lat tego lokalu nie będziesz remontować, co jest mega plusem. Oczywiście pomijamy jakieś dachy, jakąś może elewację z zewnątrz, chociaż nawet nie, bo elewacja jak się zrobi, to ona przez te 10 lat raczej wytrzyma. Więc może dach, jeżeli masz kwestię remontów, to tylko tego typu. A w mieszkaniach to już wiadomo, że po 10 latach troszkę to może wyglądać staro, coś tam się może wydarzyć, zepsuć pralka i tak dalej, więc remonty zdecydowanie na plus dla lokali komercyjnych. Dziewiąty punkt, wyjście z inwestycji. Jak łatwo jest wyjść z inwestycji? Tutaj jest delikatny plus na poczet mieszkań, ponieważ te mieszkania, jeżeli mówimy o mieszkaniach za pół miliona na Śląsku, to możesz wyjść częściowo, tak? Czyli nie musisz sprzedać wszystkiego, ale możesz na przykład sprzedać jedną księgę wieczystą zamiast dwóch. Więc tutaj jest dużo większy plus, no i wtedy masz produkt tańszy. Z założenia łatwiej będzie Ci sprzedać mieszkanie za 200-250 tysięcy niż coś za pół miliona. Natomiast z drugiej strony, jeżeli chodzi o żabki, to jest temat bardzo płynny. Jeżeli znasz HappyInvest i wiesz, jak to sprzedać, to nie ma problemu, takie żabki raczej schodzą na bieżąco. Natomiast raczej bym się skłaniał, raczej wyjście z inwestycji jest łatwiejsze w przypadku mieszkań i fajniejsze, bo bardzo często jest tak, tak jak ja teraz mam na przykład, że ja sprzedaję żabkę nie dlatego, że jej nie lubię i ona jest jakaś zła, wręcz przeciwnie, płaci co miesiąc, jeść nie woła, cudownie, ale po prostu mam inny pomysł na zainwestowanie tych pieniędzy.
Natomiast jeżeli ty byś chciał, potrzebował pieniędzy, to być może nie potrzebujesz całego pół miliona, tylko potrzebujesz na przykład tylko 100, 200, 300 tysięcy i wtedy wyjście z inwestycji jest lepsze w przypadku kilku ksiąg wieczystych, a nie jednej. Także wyjście z inwestycji, jeżeli chodzi o samą płynność na rynku, i mieszkanie, i Żabka raczej bym obstawiał, że będzie podobnie łatwo lub ciężko sprzedać. Natomiast w przypadku mieszkań będzie o tyle fajniej, że możesz sobie to podzielić na fragmenciki. No i finalnie dziesiąte, ryzyko. Ryzyko w przypadku mieszkań jest takie, że na przykład możesz mieć najemcę, który nie chce wyjść, nie płaci, czyli będzie taki okupas, jak to w Hiszpanii. Jednak prawo w Polsce jest po stronie najemcy, więc tutaj jest jakieś zawsze ryzyko. Da się oczywiście zabezpieczyć tę umową notarialną, da się najmem okazjonalnym, są tam jakieś sposoby, ale z założenia możesz mieć różne tam wyzwania. Ryzyko, jeżeli chodzi o trendy, a właściwie antytrendy, jeżeli chodzi o populację w Polsce, o dzietność i tak dalej, no to tutaj mieszkania wiadomo, że długofalowo w niektórych miejscach mogą tanieć lub nie mieć najemców, więc tutaj wiadomo, że warto większe aglomeracje brać pod uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o lokal żabkowy, on, jeżeli taka żaba, Duży Ben czy cokolwiek innego sobie dobrze prosperuje, dobrze działa, no to tutaj masz super. Jeżeli kupujesz coś, co jest takie, że te obroty są na styku, no to to ryzyko jest dużo większe, bo jeżeli taki najemca ci wyjdzie z takiego lokalu, to potem wiadomo, że lokal na pewno jest trudniej wynająć niż mieszkanie. To nie ulega wątpliwości. I tak to wygląda. 10 plusów, 10 minusów, znaczy właśnie 10 aspektów i jak widać są plusy, minusy. Co jest lepsze? Nie wiem. Ja inwestuję i w to, i w to, bo lubię dywersyfikację. Jeżeli masz gotówkę, uważam, że dużo lepsze są lokale komercyjne. Więcej spokoju i więcej pieniędzy co miesiąc. Jeżeli chcesz robić to kredytem, to wtedy lepsze są mieszkania. Tak uproszczając, to jest mój wniosek, taki najprostszy, jaki mogę na końcu dać. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Ja tak robię, że tam, gdzie mogę kupić w kredycie, to kupuję mieszkania, tam, gdzie mogę gotówką, to kupuję lokale i jakoś to wszystko się spina. A teraz ta niespodzianka, o której mówiłem. Jeżeli chciałbyś kupić żabkę w Kłodzku, to akurat taką mam. Jest fajna cena, nie ma jej nigdzie wystawionej, także jakbyś chciał żabę spod lady na około 9%, to zapraszam, szczególnie że od nowego roku rewaloryzacja na starych warunkach, czyli o wskaźnik GUS będzie podwyżka. To możemy się dogadać, bo tak jak mówiłem, miałem klienta, który akurat na końcu mi odpadł, więc to jest moja żabka prywatna, także do żabki dokładam wspólną kawę, możemy pogadać na tematy inwestycyjne. Także jak masz ochotę kupić coś bezpośrednio ode mnie, bez pośredników, to jest też ważne, że tutaj nie ma żadnego, no to z reguły jest 1,5-2% prowizji, tu tego nie ma.
to zapraszam, bo akurat moja spółka taką jedną żabę sprzedaje. A jeżeli wolisz mieszkania, to również oczywiście jest HappyInvest pod spodem, tam ogarniam mieszkania na Śląsku. Takie miejscowości jak Katowice, Chorzów, Bytom, Zabrze, Tarnowskie Góry, czasem też coś jeszcze innego jest w okolicach. Ja w tych miejscowościach mam właściwie w każdej coś teraz albo mam, albo kupuję i rynek dobrze znam, uważam, że jest bardzo ciekawy, bardzo dobry, mało ryzykowny, bo przeważnie mamy takie mieszkania, które są blisko jakichś konkretnych miejsc, czy albo blisko autostrady, albo uczelni i tak dalej, więc tematy są ciekawe. Bardzo je lubię i bardzo w nie wierzę, więc jeżeli masz ochotę, to happyinvest.pl. Jeżeli chciałbyś tą żabę, to możesz wypełnić formularz na HappyInvest, napisać żaba od Kacpra, to wtedy będziemy rozmawiać. No i co? Tyle w temacie. Widzimy się w kolejny wtorek o 20:00. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!